Piękna jest każda baba, ale tu uwaga, jak się z nią ożenisz, to cię strasznie pieni.
Czuję, panie doktorze, że mam migrenę.
Ty masz migrenę, babo. Migrenę to może mieć królowa angielska. Ciebie to może najwyżej łeb napierdzielać.
No właśnie, panie doktorze, na głowę biorę etopirynę.
Ty, babo, na głowę nie bierz etopiryny, bo się jeszcze uzależnisz.
Jak ja się mam uzależnić, jak już ją biorę od 20 lat? Panie doktorze, tu mnie piecze, tu mnie kłuje, wątroba mnie boli, mam zgagę, rozwolnienie. Czegoś mi chyba brakuje.
Babo, tobie już niczego nie brakuje. Ty już wszystko masz.
Panie doktorze, mam kłopoty seksualne. Mogłabym to robić co chwilę.
Babo, ty się musisz po prostu ożenić.
Mam męża.
To se znajdź kochanka.
Mam kochanka. Jednego, drugiego, trzeciego, czwartego.
Oj, babo, to ty masz naprawdę duże problemy seksualne.
Panie doktorze, może mi pan to dać na piśmie, bo mój mąż mówi, że jestem dziwka.
Wiesz, babo, na te wszystkie twoje problemy jest jedna rada. Powinnaś jeść dużo owoców bez obierania.
Ale ja jem takie owoce.
Jakie?
Orzechy.
Panie, dokąd jedzie ten pociąg?
A bo ja wiem.
Jak to, jedziesz pan i nie wiesz?
Jadę nim tyle lat, że jest mi to obojętne.
A czy ten pociąg jedzie chociaż w właściwym kierunku?
Podobno od 17 lat we właściwy.
A skąd to pan wie?
Od konduktora, który wysiadł w maju. Drugiego wysadzili w lutym, trzeciego w marcu, a czwarty dostał kopa.
Przepraszam, w dupę?
Nie. W głowę. Teraz jeździ po zupełnie innych torach.
Lepszych?
Nie. Szerszych. W miejscowym psychiatryku jest Napoleonem.
Panie, a kierownik jakiś w tym pociągu jest?
Był.
Jak to był?
Normalnie. Był, ale się zbył. Zgarnął forsę i prysnął.
Panie, a czy ten pociąg ma jakiś rozkład?
A co? Nie widać. Siedzenia powyrywane, szyby powybijane. Mogliby chociaż koła nasmarować, bo piszczą.
Panie, ja myślę, że to nie koła. To bida. Jak nie ma w tym pociągu kierownika, konduktora, to może dojść do jakiejś katastrofy. Jeśli o mnie chodzi, to ja wysiadam.
<laughs> Tak w biegu.
Panie, w jakim biegu? Nie widzi pan, że jedziemy z prędkością żółwia, a zresztą sami zostaliśmy w tym pociągu.
Jacy sami. Popatrz pan, ile ludzi z nami jedzie.
Ci przed telewizorami to też z nami jadą?
Też. I też na gapę.
No to jeszcze gorzej. Popatrz pan, w razie wypadku ile ludzi się pogubi.
Panie, oni się już dawno pogubili. Zresztą to już nie ma żadnego znaczenia, bo zbliżamy się do jakiejś stacji.
Panie, czy to ten obiecany dobrobyt? Londyn, Rzym, Paryż?
Niestety, kolego, jak znam życie, dalej paraliż.